Dzień dobry. Chciałem omówić piąty lot konkursowy z miejscowości Suchań do mojego gołębnika trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Lot ciężki. No gołębie, no moje, moje po pięciu, po pięciu godzinach zaczęły dopiero siadać. Ale jestem zadowolony, bo na dwadzieścia cztery gołębie włożone. Na noc brakowało czterech. Ale wróciłem z pracy dzisiaj po godzinie piętnastej, byłem na działce, to są wszystkie ptaszki, tak? Żaden nie zginął. No to jestem bardzo zadowolony. To znaczy, że nie przespałem zimy. W zdrowiu są utrzymane, nie podawając żadnej chemii, żadnej kuracji nie robiąc. Zobaczymy, jak to dalej, jak to dalej będzie, bo wielu hodowców twierdzi, że w połowie sezonu trzeba coś podać, bo, bo coś wybuchnie, tak? No zobaczymy. Jestem ciekawy, taka, takie dla mnie doświadczenie, nie? Co mogę powiedzieć z tego lotu? Yy, złapałem sześć konkursów, no to dla mnie to jest mega, mega, mega dobrze jak na moją hodowlę. Na dwadzieścia cztery gołębie włożone, tak, zakoszowane. Yy, co było dziwne, to na tym locie siadały samce, nie? Bo zazwyczaj to samiczki, a to czterech samiczek brakowało na noc. Powiedziałem, że dojdą samiczki, bo samiczki według mnie mają silniejszą psychikę i one się nie łamią, tak, nie? Przynajmniej na mojej hodowli, jak u mnie na hodowli zginie samczyk, to, to słabo sobie później mają z powrotnością na drugi dzień, na trzeci dzień to słabo. Przynajmniej ja mam takie gołębie. No, pierwszego gołębia miałem sześćdziesiątego piątego w oddziale, no to też dla mnie sukces. No, z takimi hodowcami, jakimi lecę, to, to naprawdę sukces. Z całości poszedłem dwie pozycje w górę, po pięciu lotach jestem dwudziesty piąty. No, moje marzenie to się utrzymać w trzeciej dziesiątce, nie? Na koniec sezonu. Jeszcze zostało osiem lotów, będzie ciężko na pewno, bo idą te długie loty, na których zawsze kulałem, kuleję. Miejmy nadzieję, że się to zmieni. Yy, W G M P, tylko to pierwszy lot do G M P był, tak? Także to też nie ma co tam patrzeć na to. Ale jestem osiemnasty po tym pierwszym locie do Generalnego Mistrzostwa Polski. Z Intermistrzostwa siedemnasty. Nie, z pięćdziesiątek jestem dwudziesty drugi, z pięćdziesiątki.
No. Gołąbki nie mam jakiejś, żeby miały po pięć konkursów, niestety. Jest samiczka, która ma trzy konkursy i jest sto siedemdziesiąta szósta, sto siedemdziesiąta szósta w oddziale. Yy, ale te dwa loty, co nie miała konkursów, to zbrakło jej na, jednej, na jednym chyba dwie minuty, na drugim cztery minuty, żeby mieć ten konkurs. Także nie jakoś dużo, no ale dobra, ma trzy, tak? No i mam tam, nie wiem, z, z osiem gołębi z dwoma konkursami. Ogólnie nie mam dobrych lotników, ale cieszę się, że jako, jako hodowca nie przespałem zimy i gołębie są w wyśmienitym zdrowiu. Ja zrobiłem wszystko ode mnie. Jeszcze nie umiem dobrze karmić gołębi. Zdrowiu potrafię utrzymać, nie? Ale jeszcze te karmienie jest takie kluczowe. Myślę, że je przekarmiam, te gołębie. I dlatego właśnie prawdopodobnie ta samiczka nie łapała konkursu. Jeszcze, jeszcze wiele lekcji przede mną i, i dużo się muszę nauczyć. No, tylko że sam się uczę, tak? Że tutaj nikt mi nie doradza z doświadczonych, ale to może też jest fajne, bo tak jak i do zdrowia doszedłem sam, tak? Można na, na YouTubie poglądać jakieś filmy i coś tam się nauczyć. Jak będę miał czas wolny, yy, w czwartek czy w weekend, bo w weekendy nie pracuję. Bo tak w pracy wyszło. Nie. No. Ale może to się zmieni. Chociaż nie wiem, bo yy, no mi się wydaje, że dla mnie się nie zmieni, nie? No nie będę mówił dlaczego, ale dla mnie się raczej nie zmieni. Ale mi to nie przeszkadza, ja sobie dam radę w życiu. Aby gorzej nie było. Jest co zjeść, ubrać się, dać gołębiom jeść, tak? No i takie na inne duperele, tak? No, na sześćsetkę prawdopodobnie daję yy, dwanaście gołębi. Yy, dwanaście gołąbków dam, bo tyle mam starszych gołębi, tak? Dwa lata wzwyż, tam trzylatków mam chyba cztery i osiem dwulatków, tak? Cztery trzylatki i, i osiem dwulatków. Yy, no i chyba tyle wrzucę, więcej nie będę wrzucał. Może nie będę ryzykował, mam dwanaście rocznych, ale szkoda mi tych rocznych. Chociaż dzisiaj rozmawiałem z kolegą, bo nie patrzyłem na pogodę jeszcze, że prawdopodobnie lot będzie z wiatrem, takie tam informacje od niego dostałem.
No, na pewno to sprawdzę gdzieś w środę, bo kusi dać te, te roczne gołąbki, tak? Jeżeli sześćset, bo to do mnie jest sześćset tam, sześćset parę kilometrów, czy sześćset, nie chcę mi się tego sprawdzać, ale powyżej sześciuset kilometrów tam niedużo, nie? No, ale to jest sześćset u nas, nie pięćset, także nawet z wiatrem byłoby ciężko chyba dla tych roczniaków, ale jeżeli to będzie lot z wiatrem, to może się skuszę, nie? No, oby mnie nie wyczyściło, bo miałem jeszcze tylko rocznymi polecieć yy, za dwa tygodnie, bo za dwa tygodnie mamy jeszcze krajówkę, to mam trzysta, trzysta pięćdziesiąt kilometrów znowu Suchań. No i tam bym ostatni lot zrobił tym rocznym gołąbkom, tak? To by był ich szósty lot. I, i odpuściłbym. Mimo że tak powinienem zrobić, już latać tylko tymi starszymi gołąbkami, tak? No ale dwanaście sztuk to mało, no. Ciężko będzie jakikolwiek film z lotu nagrać. Jeszcze się nie nauczyłem, jak to się, yy, jak to się mówi, obcina, żeby kurde nie był ten lot, tak jak tu kolega napisał, że jest troszeczkę kurde nudno, no bo film trwa czterdzieści minut, tak? Gołębi pięć z lotu, sześć wtedy nagrałem i to akurat te sześć w konkursie było. No wypadałoby to jakoś obcinać, no ja nie potrafię jeszcze, spróbuję się nauczyć, nie? I wezmę kogoś młodszego, ogarniętego, co by mi tam coś pokazał. No mam takich znajomych trochę, nawet sąsiada, sąsiad tam na pewno pomoże. No, co tu więcej gadać, no życzę wszystkim udanego lotu yy, tej sześćsetki. No fajnie, że ucieszyłem się, że chyba pierwszy taki sezon, może nie zdobędę tam żadnego pucharu, ani tam jakichś fajnych dyplomów, jak w tamtym roku, bo wszyscy dobrzy zawodnicy lecą, nie odpuszczają i raczej nie odpuszczą. Ale mam chyba taki pod względem yy, gubienia gołębi bardzo dobry sezon, nie? Drugi lot z rzędu i komplet w domu, tak? I pierwszy, pierwszy rok jak nie podaję tych różnych suplementów, tak? No to trochę tłumaczy, nie? Że chyba jak się czym mniej daje, tym wychodzi, że jest lepiej. Ale jak jest, jeszcze nie przyleciałem całego sezonu, to się okaże prawdopodobnie po sezonie, tak? Dobra, nie będę przedłużał. Życzę wszystkim dobrego lotu.
Zdrowia dla siebie i dla gołębi, żeby nie chorowały w trakcie sezonu, żeby mało ginęło, żeby się można było cieszyć tym lotowaniem, bo ja, jak może niektórzy wiedzą, nie należę do ludzi bogatych, a na tych lotach dużo ludzi jest, jest takich bogatszych, tak? Ja, ja mało bardzo zarabiam, teraz jeszcze bez nadgodzin, to już będzie drugi miesiąc i myślę, że długo nie będę miał nadgodzin, nie? To będę skromnie zarabiał, ale sobie poradzę, nie? Nie będę gadał teraz o pieniądzach, bo się robi smutno. Nie. Pieniądze to nie wszystko. Ważne się cieszyć tym lotowaniem. No, to jest fajne, tak? Że sobie w niedzielę usiąść, jeszcze ktoś przyjdzie, pokibicuje, tak jak mam kolegę, co przychodzi co lot. Kibicuje, może bardziej niż ja. Nie. Yy. Dobra, będę kończył. No, dzięki wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę, za jakieś wiadomości napisane, tak, tam pod tymi filmami. Nawet jak ktoś pisze coś źle, to ja przyjmuję wszystkie ludzi sugestie, nawet te złe. Myślę, że też mnie czegoś uczą, tak? No. Fajnie, fajnie. Jestem zadowolony z tego lotu. Myślę, że nie mogłem sobie lepiej tego sezonu jak do tej pory wymarzyć. Nie. Dobra, dzięki wszystkim. Na razie, cześć Wam. Do, do kurde niedzieli, tak? No, spróbuję to się nauczyć coś skracać ten film, żeby nie trwały tam tyle, bo to jeszcze teraz jak wrzucę dwanaście gołębi, to będę czekał chyba na jednego. Mam marzenie, żebym zdobył chociaż cztery konkursy, żebym z tych piątek zbytnio nie wypadł. Bo mam tylko jedną trójkę z piątek, a dwie, cztery piątki, tak? Czyli tam, no jestem, no dla mnie jest dobry wynik. No jakbym tu czwórkę, ale wątpię, żebym z sześćsetki czwórkę złapał. No, żebym dwójeczkę złapał. O, z tych dwunastu gołębi dwójkę. Trójkę. To będzie zajebiście. Nie? Dobra, na razie, cześć Wam.